Salam alejkum, cześć i czołem. Dzisiaj kroczkuję sobie na Ochocie, niedaleko meczetu. Miałam iść do parku, ale w końcu jakoś tak zagadałam się z Marietką i poszłam w inną stronę. Ale jest piękna pogoda, subhanallah. Modlitwa Magrib będzie za jakieś pół godzinki. Zawsze przyjeżdżam wcześniej pod meczet, żeby mieć miejsce do zaparkowania. Szczególnie kiedy właśnie jest taki czas modlitwy w okolicach naszej lekcji recytacji Koranu. Mięsko sobie kupiłam na zapas, bo tutaj jest koło meczetu sklep, więc już mam zapas na jakieś dwa trzy tygodnie. W sumie to my tak dużo mięsa nie jemy. Lubimy mięso, nie umielibyśmy tak zupełnie bez niego żyć. Jak go nie ma, to też się świat nie wali. A jak jest, to nie to, że on jest takim główny tam, główna atrakcja na talerzu. Dlatego nam na dłużej wystarczy. No, także jestem zadowolona, bo już w zamrażarce był przeciąg. No i teraz sobie jeszcze pochodzę, idę na recytację. Nie byłam, byłam ostatnio przed wakacjami, była letnia przerwa ze względu na to, że nauczycielka też człowiek. Dziewczyny ruszyły z lekcjami od września. Ja niestety nie miałam takiej możliwości, ale już właśnie wracam i cieszę się bardzo. Też widziałam, że rusza kurs online, rozwija się O K M, aplikacja jakaś powstała. Jak jesteście zainteresowani tematem, to na Facebooku, jak sobie wpiszecie Ośrodek Kultury Muzułmańskiej, to Wam wyskoczy fanpage tego meczetu. I tam jest właśnie informacja o nauce online, recytacji Koranu, o lekcjach religii, które odbywają się w środy. No i właśnie ta aplikacja mnie zaintrygowała. Dzisiaj zauważyłam, będę musiała sobie ściągnąć. No. U nas na Wiertniczej to tak też tam się na pewno coś dzieje. Ja, no to już w ogóle jest dla mnie kawał drogi, to za daleko, żeby jeździć w tygodniu. E, jeżdżę tam tylko na zjazdy właściwie, które organizuję. Teraz będzie zjazd drugiego grudnia, więc wszystkie muzułmanki i kobiety zainteresowane islamem gorąco zapraszam. Z pierwszym wykładem startujemy o świcie, bo o dziewiątej rano, zimową porą o dziewiątej rano, bo nasz wykładowca taką porę mógł jedynie zaakceptować. Później widocznie gdzieś tam ruszę, but mi się rozwiązał zaraz, żeby, żebym nie rąbnęła. No a później to już na spokojnie siostry będą prowadziły wykłady. Będzie na pewno obiad, będzie poczęstunek.
I, i będą pogawędki, integracja. Będzie fajnie. W ogóle wczoraj jak nagrałam filmik, to coś strasznie pukało. Tak puk, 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 puk cały czas. Chyba obijałam się o ten suwak. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Ja oczywiście nie umiem wyciszać dźwięków, nie wiem. Zobaczymy. Yy, przekazu żadnego większego nie mam. Pijcie dużo wody, jedzcie mało słodyczy. I korzystajcie z ruchu, z możliwości takiej. Szczególnie, że pogoda jest cały czas fajna. No i chyba tyle. Taka jestem trochę zmęczona, bo z babcią u lekarza się nasiedziałam, później zakupy. Strasznie nie lubię takich małych biedronek, gdzie jest tak wszystko poupychane, ciasno tak jest, a jeszcze jak nie znasz sklepu, nie wiesz gdzie czego szukać. Człowiek się trzy razy tyle nalata. No ale alhamdulillah. Zakupy zrobione, więc z głowy. Wszystkiego dobrego, moi kochani. Pamiętajcie, dbajcie o siebie i o swoich bliskich. Zawsze zaczynamy wszelkie zmiany świata od siebie i od najbliższego otoczenia. Wtedy będzie dużo łatwiej zmieniać dalej, jak każdy będzie dbał na swoim ogródku. Nie widzę, ile już przemawiam, ale kończę. Ściskam Was. Zarzućcie mi jakieś tematy, jeżeli chcecie, żebym klepała z kroczków. Wszystkiego dobrego. Salam alejkum, bye.